Siemano, z tej strony Jacob. W dzisiejszym odcinku, a raczej reuploadzie odcinka, który już widzieliście jakieś 3 godziny temu. Co, zagramy sobie w chowanego i muszę wam tylko powiedzieć tak, proszę was o jedną wielką łapkę w górę, o komentarz ze wsparciem, bo YouTube po prostu stwierdził, a Jacob, tutaj dodajesz to, to i to, a prawa autorskie, a no to wiesz co, to ci ten filmik zdejmiemy, więc wstawiam jeszcze raz bez tego, tego i tego i liczę, że wy to zrozumiecie i po prostu wierzę w was, widzowie. Naprawdę, no, ja jestem wkurwiony, za przeproszeniem, że powiem, nie przeklinałem jeszcze, ani raz nie przeklinałem na filmie, ale jestem wkurwiony na YouTube'a. I co? Lecimy. Helikopter mi lata nad domem. Słyszycie?
No słyszę właśnie coś.
Kto słyszy helikopter?
To już jest.
Ewakuacja.
Subskrypcja.
Ewakuacja, ewakuacja! Siemano, z tej strony Jacob. W dzisiejszym odcinku jestem z ekipą Halo Halo.
Siema.
Halo, halo, witam, halo.
Halo, halo.
I dzisiaj nie ma nikogo nowego. Nie ma nikogo nowego, ale jest nowa mapa.
Halo, halo, cześć.
Jest nowa mapa, jest Hide and Seek na Mirage'u. I teraz może, jako że Lurka, jesteś dziewczyną, powiedz ile łapeczek, bo się tobie ustępuje.
Ojej, teraz moja kolej. Dobra, to niech będzie 5555.
No. Aha, no to taka nietypowa liczba, ale spoko. 5555 łapeczek i Lurka będzie very, very, very happy. I jako również, że jesteś dziewczyną, to uważam, że możesz zacząć szukać, bo dziewczynom się ustępuje, co nie? Tak,
Serio?
No chyba tak, chyba, ja tam nie wiem, ja się nie znam.
chłopaki, podoba wam się ten pomysł?
No,
Kylie, gdzie ty jesteś?
Nie, chodź.
To ja
Lecę.
Blumi, chodź, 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 chodź,
idę za tobą, bo ty...
Ale ja chcę wyjść
Blumi.
Gdzie ty zniknąłeś?
stąd.
Chodź, Blumi, chodź.
<gasps> Ty!
no idę, chodź.
Chodź, coś ci pokażę.
Kylie? Jak ty to ogarnąłeś?
Nie wiem, stary, nie wiem, naprawdę nie wiem.
Chodź, mam fajną kryjówkę, patrz.
Ja cię lubię.
Biegnij szybciej.
Kucnij, kucnij, kucnij.
Aha, dawaj.
Patrz,
A, dobra, jasne, jasne.
Zróbmy to razem.
patrz, Blumi, co się dzieje, czekaj.
Okej, oczywiście, oczywiście.
A wiecie, że dalej jest ten? Dalej piszą, że nowy gość to Kylie? Nie wiem, o co chodzi.
No bo ja cały czas jestem nowy.
<laughs>
Stary.
O, tutaj, patrz, chodź.
Stary.
Ej, czekaj, kogoś słyszę.
Stary!
Patrz, tu jest kryjówka, Blumi.
To mnie.
No i naszym bagnem.
Ej, Lurka się zgubiła, nie?
I co, ja mam 3 minuty, żeby was znaleźć?
A otworzyła ci się?
Nie.
Spadłem.
Jezu! Dobra,
Co?
A nie, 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 ja już wyszłam, ja was szukam.
czekajcie, od nowa 3.
No nie, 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 stary, dawaj, fast, fast.
Aha! Co za... To jest niemożliwe, nie?
Gdzie spadłeś?
Jaki troll, ona to
Skacz, Blumi, skacz.
Ona oszukuje specjalnie, nie?
specjalnie zrobiła, tak, to specjalnie zrobiła.
A to mapa jest...
Aha, dobra.
Ej, patrz. Ja sobie tu pójdę.
Ej, lol, stary!
Nie, gdzie?
Lurka, cześć!
Widzę cię, widzę cię, widzę cię, chodź tu, chodź tu.
A! Tu jest drugie
Nie ma, nie ma,
A, widzę
piętro.
dawaj.
was, widzę was.
Tu jest drugie piętro.
Ej, jak tam? O kurde, jak tam ja mam wejść?
Widzisz te kraty? To tam idź.
O, widzę, widzę, widzę.
Teraz!
O!
O, patrz.
Ej, XD! XD!
Blumi, patrz, na rampie
XD.
Ej,
są.
Co?
gdzie?
Ogarnąłem to na rozgrzewce, nie? Ja mam zarąbistą kampę.
Gdzie? Bo ja jestem pod ziemią ogólnie, to nas nikt nie znajdzie.
Czekaj, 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 czekaj.
Co?
Ej, no jak wy oszukujecie, no.
Jak wy to... Gdzie wy, gdzie wy, gdzie wy?
Gdzie wy jesteście?
No ja właśnie...
No, na no hit chodź.
LOL!
No pod ziemią, przecież mówi.
Jak to się stało?
Nie pokazuj im, Blumi, to moja kryjówka.
Znaczy ja nie pokażę, tam nawet nie wiem, gdzie, jak to wlazłem.
Ej, dawaj stary, ja zaraz będę u was.
O nie, zablokowałam się, <laughs> zablokowałam się.
Lurka, ile ty masz HP? O nie, no Jezu!
Chodź, Blumi, pod Jacob Tower.
Dobra. Ej, ja jestem w śmietniku.
No nie gadaj.
Czekaj, czekaj, czy tam jest wejście?
To raczej słaba, słaba miejscówka na zakończenie gierki.
To już koniec?
Remis.
Znaczy pierwszej, nie?
Ej, ej, ej.
Jacob, halo, halo, lecimy, Kryli, come on!
No już, stary, zlagowało mnie troszeczkę.
Haha. Lecimy, gdzie jesteście, panowie i Lurka?
To wina Tuska. Dobra,
Ja jestem na
Ja
ja wiem.
zakręcie.
panikuję, ja uciekam gdzieś tak.
Jest short, short, short! Short!
Dobra.
Short, idzie B.
Ej, czemu Jacob tam lata tak jakiś...
Idź Andera, idź Andera.
Ej.
<laughs> Czemu Jacob tam lata?
No, bez kitu.
Ja nie wnikam kto, ani co, ale ktoś coś wziął. Lurka, gdzie ty jesteś?
Jak tam wyjść?
Ej, gdzie ja jestem? LOL.
Dobra, stary, ja idę, wiesz gdzie. Tam gdzie my byliśmy.
Gdzie? A, okej, okej. Ale, stary, ja wszedłem do jakiegoś dziwnego pomieszczenia.
Zaraz ogarniemy tutaj.
Zaraz ogarniałem, bo ta mapa jest duża, nie?
No to w ogóle jest dziwna mapa.
Strasznie dużo jest, no.
Ten Mirage jest kozacki.
O, ktoś na...
Kurde.
O, widzę Jacoba. <laughs> Po jak se skacze chłopak.
Dobra.
A, że już tą głowę widzisz.
Co?
Po respie Tero sobie biega Jacob.
Ja też się widzę! Ale jak ty tam?
No wszyscy na B są, serio.
Zapraszam, Jacob.
Ty, ja nie wiem, jak on tu wszedł, nie?
To ja widzę tego też, no.
Ej, kurde, Kryli. Patrz, wejdź na framugę, wejdź na framugę.
Nie po, nie mogę.
A dobra, to ja idę ich szukać, ty weź tego ASN-a.
Czekaj, stary. Przybliż się!
Lure, where are you?
To nie mogę ci powiedzieć.
Czekaj, zrobię.
Jej, jacy tu są sami frajerzy, nikt nie umie nikogo
Kurde.
Ale widzę Jacob Tower.
znaleźć. Kryli, my jesteśmy za słabi.
No, najwidoczniej.
Ej.
Mam wyjść czy nie?
Ale oczywiście zostawcie łapkę w górę.
Jacob.
<laughs> Za to, że jesteśmy za
O tak, no.
Oraz suba z dzwoneczkiem.
słabi.
Jeśli chcecie więcej frajerskich zagrań,
Za to, że Lurka była też słaba. O, więcej frajerskich zagrań. <laughs> Dokładnie.
Jacob, widzę ciebie.
Czekaj, nie Czekaj, o, czekaj, zaraz.
Kogo widzisz?
Tak ode mnie coś, dobra.
Dasz radę?
Ty, tu się nie da. A da się, dobra.
Jezu,
Dasz.
A kogo wy szukacie?
ASN.
Masz.
Ty, ale tu się dalej nie da już wskoczyć.
A kogo wy szukacie?
Kurde, no to ja nie wiem, to jest
Kogo wy szukacie?
No na pewno nie was.
upośledzona mapa. Kogo wy szukacie? Tutaj chodź.
Jak mnie tam już... Krajli, mnie tam już nie ma.
No, co?
No?
No, zobaczymy, jak ASN cwaniaczek będzie szukał.
Dobra, to szukamy dalej.
Zobaczymy, zobaczymy.
Zobaczymy, zobaczymy.
Jacob.
Tutaj tam, stary.
Chodź, no to chodź, posłuchaj mnie, patrz. Idziesz tu i patrz, i podskocz tu.
Ej, chodź, Blumi, chodź, Blumi, chodź. Chodź, run boosta zrobimy.
O.
Co?
Czekaj, dawaj.
No.
O lol.
Aha.
O, chodźcie, tu jesteśmy wszyscy.
Czekaj, uwaga.
Czekaj, czy mogę...
Kurde.
Ale tu nas widzą przecież.
Ja się ściąłem, stary!
No i niech nas widzą.
Lurka we mnie chyba jest. Znaczy się, no!
No, ej, weź
Kurde.
Nie da się.
<laughs> Znaczy, odwrotnie.
Czekaj. Kelly, weź.
Co to ja, no.
<laughs> Co za...
Obudź się.
No ja się...
Jacob was uwolnił.
O, udało. Ej, trzeba było cię z kosy pociągnąć.
Cześć chłopaki.
Nie! No są już!
Co tam frajerzy z dołu?
On!
Ej!
A co oni robią?
Wypadł!
O, ej,
Chodź tu.
A czemu wy zeskoczyliście?
ej, ej, oni mnie zabiją przez was! Co wyście zrobili?
No! Kto mnie ściga? Pewnie Blumi albo ASN. ASN oczywiście.
O, uciekam, uciekam!
No wiesz co, w sumie to za dużego wyboru nie miałeś.
Nara, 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 nara! See ya, see ya.
Jezu, jak to możliwe?
Ej, nie, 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 ASN.
See ya later, boy.
Wszystko by się udało, gdyby nie te wścibskie
Okej, my się szanujmy.
Jaki ASN?
A to Blumi, a ty Blumi to
dzieciaki.
Ej, to zginął już?
skakać nie umiesz, to luźno.
No ja zginąłem,
O
Haha.
ASN, no.
Boże, no nie, no to...
Co?
No.
Chodź tu, Blumi.
What the fuck?
Blumi, chodź.
Czekaj, chodź do mnie.
To...
Masz go, masz go.
Ha, elo frajerze. Ha, tutaj nie sięgasz.
Tak, tak, tak.
I co? Co?
No.
<laughs> To jest głupia kampa.
Ej, dobra, dajcie mi uciec, okej? Spadłem.
Dobra, ja tu poczekam na was. 3 minutki.
Tutaj. No bez kitu, co za...
To ten Blumi zrobił!
Dobrze.
Blumi jest na balkonie w pałacach. A ci Blumi. <laughs> Lura jest na balkonie w pałacach. Tam macie drugie piętro.
Ja chyba wiem, gdzie ona jest.
Sorry, Lurka. Wybaczysz?
Lure, poka, kosę.
Jacob.
Helikopter mi lata nad domem. Słyszycie?
No słyszę właśnie coś.
A do domem?
Słyszysz?
Kto słyszy helikopter?
Ewakuacja.
Subskrypcja.
Ewakuacja, ewakuacja! Jezu, miałem otwarte okno i mam 500 tysięcy ciem i komarów.
No szukaj, szukaj.
Co mam robić? Ej, co mam robić?
O nie!
Boże, się przestraszyłem, ja jestem na telefonie. Ej, o, tak krzyknęła, nie?
Dzika lura.
No i kto wygra?
Dobra, dobra. A oni wygrali na farcie.
Uwaga na
To wy jeszcze... To czekajcie, ja teraz chcę szukać. Ja chcę szukać jeszcze raz.
Dobra, halo? A, nie, dobra.
No i teraz znajdziemy asynchronicznego i Blumiego i zakończymy nasz cudowny odcineczek, bo oni jeszcze nie
Tutaj. Patrz.
Trzeba ich zgładzić.
byli znalezieni.
Skasować ich kanały na YouTubie.
Zgładzić, zniszczyć, zalegalizować to tutaj nie pasuje.
<laughs> Zalegalizować.
Albo tutaj.
Też mam bardzo fajną. Gdzie?
Tutaj można wejść.
Ej, Krylie,
Ale tutaj jest lepsze,
Nie.
pokazać ci, co się zmieniło?
chodź.
Patrz, widzisz?
Ej, no, co?
Widzisz? Patrz, teraz ogarniasz, nie? Patrz, czaisz to?
A!
A!
A! Dobre, dobre, dobre.
Ale co?
Dobre! Patrz, patrz, ogarnij, widzisz? Jest, patrz i... Czaisz?
Widzisz?
No.
No.
Blumi.
A tutaj jestem.
No widzisz, rozumiesz?
Chodź, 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 coś zobaczysz.
No patrz.
Nasz przekaz?
Czaisz?
Cii.
<laughs> Ten przekaz jest dwuznaczny w tym momencie.
Beka, nie? Beka, nie?
Chodźcie, bo się rozwaliło. Teraz razem w niej siedzimy.
A jak nie wyjdziemy?
Razem w niej siedzicie?
No, powiedzieliście, że znajdziecie nas.
Ej. No właśnie. Oj, to mogę wejść?
Jezu, ale wy oszukujecie w tej grze, nie rozumiecie tego?
Ej, bo ja tu dalej między tymi beczkami jestem.
Czekaj, podpowiedź, czekaj, ja tu zaraz sprawdzę.
To Lurka tam do końca zostajesz. <laughs> Ej, nie no serio, gdzie jesteście? Ej, mi się wydaje...
Blumi, kolego, przyjacielu mój drogi.
Ej, oni są na naszym respie, sprawdźcie nasz resp. Tak mi się wydaje.
Blumi, kumplu.
Blumi,
To jest.
Ej.
kumplu.
No co tam, kumplu?
Gdzie jesteście?
Jak tam życie?
Ej, wyciągnie mnie ktoś?
Nie, Lurka, nie, nie potrzeba nam.
Nie, no nie ma, no na naszym respie nic nie ma, no.
No właśnie ich nigdzie nie ma, to jest...
Gabriel!
Gabriel! Kto to Gabriel?
No.
Podpowiedź im damy, co?
Stary, to ty jest... Jak ja jestem sprinterem.
No dobra, dawaj podpowiedź, mamy minutę.
Dwie armaty są.
No, dwie armaty, to wasze armaty.
Dwie armaty na mirażu?
O, no.
Dwie armaty na mirażu.
No są!
Jak ja tylko, ja wiem jak wygląda, bombside'y wyglądają.
O, Krylie, tyle mnie.
Ej, dobra, tu się nie da wejść.
Info, info, info.
Info, info, info.
CT resp. <laughs>
O Jezu.
No mówiłem, a nie, CD to my, no to mówiłem.
No ja sprawdzałem to 3 razy.
O jejciu, jejciu, jejciu.
Pa jaki bait poszedł.
Co za oszuści!
No serio.
No nie wierzę. Nie, to nie jest bait. Oni myślą, że nas baitują, a tak naprawdę nas nie baitują. I myślą, że mi się nabraliśmy tego baita.
Nie ma ich nigdzie, Krajlik.
Czyli co?
Jak nie wiem.
Jest CT? Wiedziałem, że to...
CT.
Dawać go!
Są tam?
No.
Pa jak on tutaj nie przeskoczy.
Kurwa! Nie! Szukam ciebie, stary.
Może da się za tą siatkę, nie?
Chodź, coś ci pokażę. To będzie niezawodne, ale musimy zachować ciszę i ostrożność, dobrze?
O tutaj, chodź, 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 tu.
Dobrze.
Ponieważ źli ludzie mogą nas złapać.
A tam potem nie wyjdziesz chyba.
Patrzcie.
Dawaj tutaj.
Chodź, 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 patrz. Widzisz ich? Widzisz tych dwóch na mini? Ale widzisz tych dwóch na mini?
Nie ma, nie da się.
Patrz co zrobił.
Geniusz zła!
Jak
Geniusz
Widzisz tych?
tak.
zła!
Widzisz ich?
Jak.
Ej, nie da się podsadzać.
Jezu, ale to... Hej, czajcie, jakby
Ha.
No nie da się właśnie.
tak dziecko z kosmosu wyszło.
Nie ma podsadzania astronomiczny. Ty.
Oni już wyszli?
Nie wiem, wyszliście?
Nie.
Nie.
Tak, wyszli, co za oszuści? Nie, oni oszukują tak, że to jest szok, nie? Nie! Nie! No to mam pierwszego trupa.
Nie, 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 nie.
Gdzie oni są?
Na BS-ie B. Ha, ale bait.
Ta, ja jestem na B, nie? Nic nie ma.
O kurde, no to na BS-ie A.
Też jestem na, nie ma ich. Są gdzieś na...
<laughs> Asynchroniczny jest tak duży, że jest na dwóch bombside'ach naraz.
Wiesz, gdzie jestem? Dobra, no na CT, na CT, na CT.
Coś ci pokażę. Idź do kuchni.
No.
I teraz patrz się na respcetę i coś ci pokażę. Patrzysz się?
No, no.
XD!
To patrz. Łap.
Co ty jesteś?
Ale ej, ty! Nie mam noża!
Jestem samobójcą!
Rzuć nóż.
Gdzie wy jesteście? Co za... Ja teraz się im nie dam zabić. I co? I co? I co?
Hej!
Stary, jak się nie dasz zabić, jak nie masz noża w ogóle, nie masz się czym bronić, więc <laughs> o czym ty tu gadamy w ogóle?
<laughs> Ja nie wiem.
Stary, no właśnie. Ej, tam
<laughs>
Dobra, przegraliśmy, jak tam wejście?
jest mój nóż.
Przegraliście. A, jak tam wejść? Jest tu!
Lecę, bo chcę!
Ale ty, mam Dopplera lurki.
A!
Widzisz, jak się to robi, Blumi?
Kurde!
Jak to zrobiłeś w ogóle?
Tam jest przejście, takie drzwi są w kuchni.
Ajajaj!
I kto został?
Ajajajaj.
Ale porobił.
Oczywiście.
Ajajajaj.
Jacob, sprzedałeś nas, no.
No, jak to ja?
Jest.
Łatwo.
I tak, asynchroniczny Blumi. Gratulujemy wam oszukiwania w grze Hide and Seek.
Właśnie.
Jeżeli chcecie więcej Hide and Seeków z ekipą, tak więc łapeczka w górę, lecimy. Yo!
Ej.
Siema.